Budowanie rozbudowanych rodzin krojów pism jest niezwykle pracochłonne, ale na szczęście część tej pracy, przynajmniej jakiś początek, wyjście, mogą za nas zrobić dobre programy. I proces ten nazywa się interpolacją. Jak to działa? Wyobraźmy sobie, że chcemy zbudować właśnie taką rodzinę, która składa się z 9 odmian. Po lewej stronie mamy te najbardziej skondensowane, po prawej stronie mamy te szersze, pomiędzy są jakieś po drodze, na samej górze mamy wersję light, na samym dole wersję black. I oczywiście narysowanie wszystkiego od początku jest możliwe, ale jest trochę bez sensu, bo okazuje się, że tak naprawdę wystarczą nam te cztery odmiany prawidłowo narysowane, skrajnie wąska i cienka, i skrajnie wąska i gruba, i skrajnie szeroka i cienka, i skrajnie szeroka i gruba, aby wygenerować wszystko, co jest pomiędzy. I na dodatek to wtedy nie musi być tylko 9 odmian, możemy mieć tych odmian tak naprawdę ile chcemy, bo możemy sobie zrobić odmian związanych z ciężarem litery na przykład 5 albo 10. Jak wszystko dobrze ustawimy na początku te cztery odmiany, to już dużo łatwiej będzie nam generować wszystko, co jest pomiędzy. I ok, zobaczmy, jak to możemy zrobić w FontLabie. Tutaj mam Olifanta, który jest akurat tylko, ma jedną odmianę regular, ale załóżmy, że chciałbym stworzyć odmiany, które są dużo od niego cieńsze i chciałbym mieć też jakąś odmianę pomiędzy nimi. Tu mam akurat literę L. Spróbuję dzisiaj zbudować wersję cienką i jakieś wariacje pomiędzy. Musimy zacząć od stworzenia osi. Osi, która nam zdefiniuje w tym wypadku akurat grubość. I akurat domyślną osią właśnie jest ta odpowiedzialna za ciężar litery, za jej grubość i dajmy na razie OK wszystkim tym ustawieniom, które tu są. Mogła tu być jeszcze, mogłaby nas na przykład jeszcze interesować szerokość, gdybyśmy chcieli zrobić wersję skondensowaną albo poszerzoną. OK.
Tak, jestem pewien, że chcę tworzyć. On teraz tworzy dodatkową warstwę dla wszystkich naszych glifów i jak zobaczycie, pojawiły się dodatkowe palety, które bardzo nam się przydadzą, a mianowicie jest to paleta, w której możemy wybrać, nad którą aktualnie grubością pracujemy. No i zakładając, że ta grubość WT1 to będzie ta najgrubsza, a właśnie ta będzie najcieńsza, zaznaczmy ją właśnie WT0 i spróbujmy nad nią chwilę popracować. Skoro to ma być wersja cienka, no to powiedzmy, że robię to na bardzo szybko ten krój. Oczywiście teraz w tej chwili nie o to chodzi. Zrobię wersję cienką mojej litery L. Ok, załóżmy, że tak będzie wyglądał cienki olifant. Przełączam się na gruby, tak wyglądał gruby. Mogę jednocześnie, pracując na grubym, podejrzeć cienki i oczywiście na odwrót. Natomiast to wydaje się teraz bardzo proste, ale ma kilka wad. Po pierwsze, aby interpolacja zadziałała, każda z wersji naszej litery musi mieć dokładnie tą samą ilość werteksów, czyli wierzchołków. Czyli jeżeli dodamy na przykład tu na literze L jeden wierzchołek, to ten wierzchołek się pokaże również na naszej grubej L. I na przykład wyobraźmy sobie, że chcielibyśmy, żeby nasze grube L miało tutaj takiego dzioba. Nie wiem po co, ale niech ma. To oczywiście ten dziób się nie przesunie w naszym L, ale na przykład ustawiamy tego dzioba gdzieś tu, ale w pewnym momencie stwierdzimy, nie, okej, ten werteks jednak nie jest mi potrzebny w tej wersji cienkiej L i chciałbym go usunąć. Kasuję go, ale on również się skasuje w grubej wersji i dziób, który w grubej wersji chcieliśmy mieć, już nie będzie go tutaj. Dlatego o ile możecie dowolnie przesuwać każdy z tych węzłów w górę, dół, na boki, jak chcecie, to już usuwanie i dodawanie musicie się liczyć z tym, że będzie się pojawiać w każdej z tych grubości. Czyli zrobiliśmy wersję cienką i wersję grubą. Oczywiście również w palecie Metrics możemy sobie to podglądać. Co więcej, w palecie Metrics możemy otworzyć dwie palety Metrics. W jednej oglądać wersję cienką, w jednej wersję grubą, co jest często bardzo, bardzo przydatne.
To jest oczywiście Window Matrix i otwieramy je w Window New Matrix Window. Albo skrótem Alt Shift jabłko M. Ale jeżeli byśmy chcieli podejrzeć coś, co jest pomiędzy tym naszym bardzo chudym a bardzo grubą literą, musimy otworzyć Window Panels i tutaj mamy Preview i oczywiście wybrać Preview tym razem, a nie Open Type. I tutaj wybieramy literę L, bo tylko ona w tej chwili się różni. I ruszając naszym suwakiem możemy obejrzeć wszystkie stany pomiędzy tej litery L. A więc tu się trochę zbliżę, żeby było wiadomo, co robię. W ten sposób również możemy dodać oś szerokości i oglądać, co się dzieje, kiedy będziemy również zmieniać szerokość naszej litery. I zresztą zróbmy tak, dodajmy kolejną oś, Multiple Master i Define New Axis. I tym razem chcemy szerokość, to ustawienia zostawiamy domyślne. Tak, proszę dodać. Dodała się nowa oś, czyli mamy jeden dodatkowy suwak. No i oczywiście tutaj tych znaczków mamy więcej. Dwa pierwsze to jest wąski, cienki i wąski, gruby i później szeroki, gruby, szeroki, cienki i szeroki, gruby. No i zróbmy coś, żeby było to bardziej zauważalne, bo przy tworzeniu po prostu osi on kopiuje po prostu te werteksy, które akurat mieliśmy w cienkim i w grubym, skopiował do cienkiego wąskiego i grubego wąskiego. Ok, to chcemy, żeby ta wersja była trochę cieńsza. Ja w tej chwili robię to tak zupełnie ręcznie, na szczęście do tego jest kilka przydatnych narzędzi, tak jak RMX Tools, polecam wygooglać. Stworzyłem teraz L odrobinę węższe, cienkie. Stworzę też wersję grubą, trochę węższą. OK. Niech będzie taka. I teraz, kiedy się przełączam pomiędzy kolejnymi wersjami, od razu widać różnicę i też od razu, jak zajrzymy do naszego preview i zaczniemy ruszać odpowiednim suwakiem, zobaczymy, że nasze L się zwęża i poszerza. I co ciekawe, możemy również nie tylko wygenerować rzeczy pomiędzy tymi naszymi skrajnymi wartościami, ale również wykraczające, ponieważ tutaj zakres jest pomiędzy 0 a 1000. Jeżeli zrobimy szerokość minus 400, to będzie wersja jeszcze cieńsza niż ta, którą zaprojektowaliśmy. Podobnie jest z szerokością. Możemy zrobić jeszcze szerszą i jeszcze węższą wersję.
No dobrze, teraz jeżeli byśmy chcieli stworzyć z tego już, wygenerować właściwy font, gdybyśmy już mieli wszystkie znaki przygotowane i odpowiednio zsynchronizowane, że wszystkie werteksy do siebie pasują, musimy stworzyć instancję danego kroju i robimy to również Multiple Master i możemy tu wybrać Generate Instance. FontLab nas pyta, jaką wersję chcemy. I tu mamy do wyboru oczywiście te nasze główne mastery, które sami wykreśliliśmy, czyli wąski, cienki, wąski, gruby, szeroki, cienki i szeroki, gruby, ale również możemy, ruszając suwakami, wygenerować dokładnie tą wersję, którą chcemy. Tu oczywiście w podglądzie teraz się nic nie zmienia, bo zmieniliśmy tylko L, a wszystkie pozostałe są takie same, ale możemy wygenerować dokładnie taką odmianę, jaka nam się podoba. I po kliknięciu OK stworzy się odpowiednia instancja, której, jak tu widzicie, spojrzymy na L, to właśnie L się różni od wszystkich, bo tylko L zmieniliśmy. I teraz musielibyśmy pozmieniać w ten sposób wszystkie inne litery, później wypuścić z tego fonty, odpowiednio je ponazywać, tak jak według filmiku z nazwami fontów, który już wcześniej nagrałem. I będziemy mieli całą elegancką, dużą rodzinę.